Ho, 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 z tej strony Malinka i witam Was już w kolejnym vlogmasie na naszym kanale. A dzisiaj mamy vlogmas numer siedemnaście i oczywiście otwieramy nasze kalendarze, zaczynając od naszego doktor Horse'a, który jest tutaj na samym dole. Możemy już przejść do otwierania. Mamy już tutaj pełną e, tą jakby ala półeczkę produktów. A co dzisiaj mamy? Wow, to jest coś dużego. O Jezus Maria. Są to skarpety i one są, o Jezu, mają osiemdziesiąt procent bawełny, to chyba dobrze, nie? Czekajcie, zaraz je otworzymy sobie. I są takie zimowe. O, i zobaczcie, mają tutaj logo doktor Horse'a. Są takie czerwone, świąteczne. I są naprawdę bardzo ładne i bardzo dobrze wykonane, no bo jednak osiemdziesiąt procent bawełny, no to jest dobrze już. Więc bardzo fajnie, doktor Horse tutaj bardzo fajnie. Przechodzimy do H K M-u siedemnaście. Jezus Maria, no bo przecież to mnie dobije. Ech. Dobra, oprę to o łóżko, bo ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Co ja otwieram? osiemnaście, siedemnaście. Jezu, nie, znowu. Są kolejne ocieplacze. Help, nie no, guys. Kolejne, tym razem do butów, chyba do jakichś e, butów. Więc no kurde, no H K M, please. Ten kalendarz z H K M-u był droższy niż ten, a w tym są lepsze rzeczy niż w tym. Więc no trochę lipa, ale zobaczymy, może on się jeszcze obroni. Może się obroni jeszcze. Pamiętajmy, że nasze okienko dwadzieścia cztery wygląda o tak, więc może się jeszcze wybronić. No bo tutaj jest okienko dwadzieścia cztery H K M-u, a okienko dwadzieścia cztery z doktor Horse'a wygląda tak samo jak wszystkie. Więc H K M się może jeszcze wybronić, ale również dzisiaj niezbyt dobry dzień. Ale doktor Horse jak zawsze bardzo dobry dzień. Nie było chyba jeszcze złego dnia w tym kalendarzu. Więc to wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Do zobaczenia i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!